Cześć drodzy widzowie i subskrybenci, nazywam się S L A V i witam w S L A V S Adventures. Ale dzisiaj jesteśmy w bardzo przerażającym miejscu. Tylko się rozejrzyj, wygląda to tak strasznie. O tym miejscu mój subskrybent powiedział mi w komentarzach. Co więcej, wysłał mi to wideo, tylko popatrz na to, coś na niebie. O mój Boże, coś go zaskoczyło i to spadło. Tutaj... To spadło właśnie tutaj, wyglądało jak samolot, a jednocześnie jak krokodyl. Więc to może być słynny Bombardiro Krokodyl, jeśli się nie mylę. Albo napiszcie w komentarzach, jak to się pisze poprawnie, bo to jest Bombardiro Crocodilo. Coś w tym stylu, nie wiem, jeśli jesteś wystarczająco mądry, napisz w komentarzach, jak to napisać poprawnie. Więc zaczynajmy wędkowanie magnesem w tym miejscu, aby sprawdzić, czy coś tam pozostało. Ciągle od tego Bombardolo Crocodolo. Tak, możemy znaleźć jakieś rzeczy, które mogą być związane z tym strasznym i niebezpiecznym potworem. Mam coś na moim magnesie. Moja lina jest mocno napięta. To musi być coś naprawdę dużego. Więc bądźmy bardzo ostrożni, aby wydobyć tę rzecz z wody. Chłopaki, czuję, że to jest duże.
O, to jest koloru pomarańczowego.
Co to jest? Co do diabła? O mój Boże, wiem, co to jest. Ta rzecz jest instalowana w samolotach. W samolotach możesz zobaczyć, jak to wygląda w oryginalnym, naturalnym rozmiarze. Mam na myśli, że to nazywa się czarną skrzynką. Cyfrowy rejestrator lotu ma tutaj okablowanie U S B, więc możemy podłączyć to urządzenie do komputera i zobaczyć, co się stało. Dokładnie na tej przerażającej nodze, dlaczego Bombardiro Crocodilo wpadł do tej wody. Ale rzucajmy dalej, aby zdobyć więcej rzeczy, a potem zobaczymy, co jest w środku, ale tylko jeśli dostaniemy pięć tysięcy polubień. Więc dopóki nie dostaniemy pięciuset polubień, nie wiemy, co jest w środku, co jest w środku czarnego pudełka. O mój Boże, miałem rację, chłopaki, jest tam krokodyl i jest czarne pudełko. Zatem miałem całkowitą rację, to szalone, to naprawdę od Bombardiro Crocodilo, o mój Boże, rzucajmy dalej, aby znaleźć więcej rzeczy spod wody. Więc chodźmy. Tak naprawdę trochę się tego miejsca boję, ponieważ Bombardiro Crocodilo to bardzo niebezpieczna postać, ma bomby i tacy inne rzeczy, a jeśli coś takiego leży gdzieś pod wodą, może to być niebezpieczne. O rany, chyba coś złapałem, tak na pewno moja lina się napina, więc bądźmy bardzo ostrożni, wyjmując to z wody. O rany, jest tyle wodorostów, popatrz, jak to dziwne, ale na moim magnesie jest coś. O mój Boże, co to jest? Coś pomarańczowego i jest obrazek krokodyla.
O mój Boże, co to jest? Popatrz na to, to jest jakby pomarańczowe, trochę dziwne. I nadal nie rozumiem, co to jest, chłopaki. Nie wiem, dlaczego jest tam jakiś szczęśliwy. O tak, to jest Happy Meal z McDonald's Bombardiro Crocodilo Happy Meal. O, jak to poprawnie powiedzieć. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, więc spróbujmy to rozpakować i zobaczyć, co jest w środku, bo to może być bardzo interesujące. Wow, Bombardiro Crocodilo Happy Meal. Tak, to szalone. Jeśli lubisz takie typy rozpakowań, możesz napisać komentarz na ten temat, a ja zrobię więcej rozpakowań dla ciebie w moich przyszłych filmach. Zobaczmy, co jest w środku. Już teraz. Dobrze, zobaczmy. Wow, jest tutaj tyle rzeczy, a musi tu być też zabawka związana z Bombardiro Crocodilo. Tak, ale chłopaki, to miejsce wygląda na takie przerażające i dziwne. Jeśli zauważycie coś dziwnego czy coś strasznego, śmiało piszcie w komentarzach, zobaczymy, jak uważni jesteście, ale teraz rozpakujmy i zobaczmy, jaką zabawkę dostaliśmy z tego Happy Meal od Bombardiro Crocodilo.
Więc pierwszą rzeczą, którą wyjęliśmy stąd, jest burger!
O mój Boże, to bardzo specjalny i unikalny burger. Jest cały zielony jak krokodyl. To bardzo proste. O mój Boże, chłopaki, popatrzcie. To wygląda tak dziwnie. Ten burger ma zielony kolor. To szaleństwo. Czy powinienem go spróbować? Czy powinienem go spróbować? O nie, zapomnij zostawić lajka, a ja spróbuję to teraz. Zostaw lajka teraz. Podobał ci się ten film. O, dziękuję za lajka. Dobrze, spróbujmy hamburgera z krokodylem. Napisy wykonał Dima Torzok. To jest obrzydliwe, o mój Boże, jest takie zielone, jest całkowicie zielone. Tak się myślę, że to nie jest tylko burger, to mięso jest mięsem krokodyla, to jest obrzydliwe. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze tam mamy. Ale to nie wszystko. Jest więcej rzeczy. O, co to jest? Bombardiro Crocodilo frytki. Pierwszy jest tu jeszcze więcej rzeczy w środku Happy Meal. Dobrze. O mój Boże, to jest sos Bombardiro. Zobaczmy, jak wygląda sos Bombardiro. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego. Co do diabła, takie zielone. Spróbujmy. Zielony frytek, zielony krokodyl sosu Bombardiro. Zobaczmy. Och! Mój Boże, wygląda to tak dobrze, wygląda to tak interesująco. Ja... To jest nadal smaczne, och. Mój Boże, to jest takie pikantne. To jest tak zupełnie pikantne.
O mój Boże, ten sos i te frytki są takie gorące. Jeśli chcesz, abym zdobył więcej, polubmy ten film, inaczej nie będę już mógł tego zdobyć. To szaleństwo, ta bardzo dziwna, szczęśliwa paczka. Ale jeśli chcesz, abym znalazł więcej szczęśliwych paczek, napisz rozpakowanie lub szczęśliwą paczkę w komentarzach, a ja znajdę więcej pudełek z różnymi dziwnymi postaciami tylko dla ciebie. I teraz najciekawsza część, czas na zabawkę. Okej, wow, to mały Bombardiro Crocodilo. O mój Boże, zobacz, jak to wygląda. To jest bardzo interesująca i bardzo nowa zabawka. Myślę, że można go dostać tylko z tej szczęśliwej paczki i wygląda to tak świetnie. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego. Napisz, która postać jest twoją ulubioną, Bombardiro Crocodilo czy ktoś inny, która jest twoją ulubioną. Śmiało zapisz to, a chłopaki, jeśli nadal oglądacie ten film, a jeśli lubicie łowienie magnesem, dlaczego by nie zasubskrybować? To jest dla mnie bardzo ważne, zróbmy to teraz. Zasubskrybuj, a będziemy dalej łowić magnesem. To było fascynujące. Ale rzucajmy dalej, aby zdobyć więcej grzywien, tak więc idźmy dalej, orety. Hej, coś złapałem, tak prawie widzę, że to kolor zielony. Hej, słyszałeś to? To był dziwny dźwięk. Idźmy dalej, żeby to wyjąć. Wow, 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 co to jest? Co do diabła? O mój Boże, chłopaki, co to jest? To wygląda jak rakieta. To wygląda jak wojskowy pocisk. To szaleństwo, chłopaki. To może być prawdziwe. Jest koloru zielonego, więc może to być coś wojskowego, albo może być związane z Bombardiro Crocodilo. Ta bomba mogła zostać odłączona przez Bombardiro Crocodilo. O tak, ta rakieta może być bardzo niebezpieczna. Może eksplodować w każdej chwili. Żartuję tylko, chłopaki. Tak, to może być niebezpieczne, ale już nie eksploduje, bo znaleźliśmy to pod wodą. Ale ten pocisk na pewno może być związany z Bombardiro Crocodilo. Więc na następny raz rzucę mój magnes w to samo miejsce. O tak, to był dobry strzał, nieprawdaż? Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej. I o, o tak, złapałem coś. O mój Boże, mam dziwne przeczucie, chłopaki. Bardzo inne uczucie. Nie wiem, to znalezisko wydaje się takie inne. Nadal nie mogę zrozumieć, co to jest. Dobrze, chłopaki. Myślę...
Jest coś zielonego. Tak, zdecydowanie mam dziwne uczucie. O, patrz, są bąbelki. Wszędzie jest tyle bąbelków. O, rety, co to jest? To dziwna zielona rzecz. O mój Boże, to krokodyl, to Bombardiro krokodyl. Czy to tylko jego głowa? Ach! O mój Boże, tak się boję, tak się boję tej rzeczy. O mój Boże, to głowa Bombardiro krokodyla. Popatrz tylko na to. To wywołuje taki strach. Tak się boję. Nie wiem, czy to jeszcze żyje, czy nie, ale zobacz, jak ładnie jest pocięte. Dlaczego jest oddzielone od samolotu? Na tamtej stronie powinna być głowa krokodyla i samolot, ale nie ma samolotu. Jakoś się oddzieliło, a może całą głowę ktoś ugryzł, jak smok czy rekin, czy ktoś... Jeśli masz jakieś pomysły, kto mógłby ugryźć tę głowę, napisz w komentarzach, ale wygląda to tak niebezpiecznie, wygląda to tak przerażająco. To prawdziwa głowa Bombardiro Crocodilo. Wiecie, chłopaki, tylko popatrzcie na to miejsce. Wygląda tak przerażająco i tak dziwnie. Tylko na to popatrzcie, spróbujcie ich usłyszeć, tak? Jest pełno przerażających rzeczy i czuję się trochę przestraszony. Już znaleźliśmy głowę Bombardiro Crocodilo, ale nadal myślę, że jest więcej rzeczy do znalezienia pod wodą, więc rzucajmy dalej, żeby zrozumieć, jak ta głowa została oddzielona, dlaczego wszystkie części są oddzielone, jakie są sekrety tego miejsca. O chłopaki, myślę, że złapałem coś, coś interesującego. O co to było? Dawaj, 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 co do diabła, ktoś mnie dopinguje, ktoś próbuje mnie przeciąć, przeciąć tą liną, co to jest? Tam jest coś żywego, coś odcięło głowę Bombardiro Crocodilo. Dobrze, spróbujmy, nie, teraz jest dobrze, więc spróbujmy jeszcze raz. O, myślę, że tam jest coś, o, co to jest, o, o, chłopaki, niewiarygodne. To prawdziwa śmigło lotnicze, które zwykle montuje się w samolotach i właściwie, jeśli spojrzycie na Bombardiro Crocodilo, jak poprawnie przeliterować jego nazwę, proszę, napiszcie w komentarzach. Możecie zauważyć, że on ma nawet po dwa na każdym skrzydle. Jedno skrzydło na drugim i jedno skrzydło na drugim. To bardzo interesujące. To kolejny dowód na to, że wszystko jest jakoś powiązane z bardzo dziwnym samolotem, który jest również znany jako Bombardiro Crocodilo. Tak, chłopaki, to miejsce jest przerażające, a wszystkie te szalone znaleziska są powiązane z Bombardiro Crocodilo. Pamiętacie, że możemy poznać wszystkie sekrety Bombardiro Crocodilo spod wody, używając tej czarnej skrzynki z samolotu. A jeśli wciąż nie podobał Ci się ten film, Proszę, zrób to teraz. Potrzebujemy przynajmniej pięciu tysięcy polubień. Tylko razem możemy osiągnąć tę liczbę, więc polub ten film teraz, a w niedalekiej przyszłości zobaczymy, co jest zapisane na tej czarnej skrzynce, która była zainstalowana na samolocie Bombardiro Crocodilo. Ale teraz rzucajmy dalej, aby zdobyć jeszcze więcej znalezisk. To miejsce jest przerażające i skrywa wiele sekretów. Więc zdobądźmy więcej rzeczy.
Och, mam coś w tej chwili. Miło, dobrze.
Wszędzie jest tyle brudu. Tworzę tyle treści tylko dla moich subskrybentów.
Jeśli nadal nie jesteś subskrybentem, to czemu? Subskrybuj teraz, to dla mnie bardzo ważne. Marzę o jak najszybszym zdobyciu pięciu milionów subskrybentów. Zobaczmy więc, co mamy. O, spójrz, tam jest coś niebieskiego i białego. Co to może być? Co do diabła? Buty sportowe?
Co to jest?
Ten temat wydaje mi się znajomy. Wygląda na to, że widziałem to gdzieś. Och, przyjrzyjmy się jeszcze raz bliżej temu filmowi. Dobrze, kiedy bombowiec leciał, a potem został uderzony przez coś niebieskiego i myślę, że tym niebieskim przedmiotem był ten but sportowy. Na pewno to był powód upadku Bombardiro Crocodilo, dlatego Bombardiro Crocodilo się rozbił, ale kto mógł to zrobić? Może to inna postać, inna niebezpieczna postać, która zaatakowała Bombardiro Crocodilo. Nie wiem, nie mam pojęcia, kto to mógł być. Jeśli masz jakieś pomysły, jeśli wiesz, jeśli jesteś wystarczająco mądry, napisz w komentarzach, kto mógł to zrobić. Kto mógł zaatakować Bombardiro Crocodilo i kto jest związany z niebieskimi butami sportowymi? Um, to dziwne, wypuśćmy więcej rzeczy na wodę, więc cała ta sytuacja jest dość dziwna. Znaleźliśmy wiele dziwnych, szalonych i niebezpiecznych rzeczy, a wszystkie są związane z Bombardiro Crocodilo. O tak, myślę, że coś mam. O rety, to duża rzecz wychodzi. O rety, to zielona rzecz. Wow, to szalone, popatrz na to. Uff, patrz. Jest więcej naostrzonych krawędzi. Wszystkie są jakby rozbite na kawałki z tej strony i z tej strony. Wszystko wygląda tak szalenie i tak przerażająco. Patrz na te wszystkie czerwone, krwawe części. Patrz na litery C, R, O, O, C. Co tu jest napisane? Nie mogę zrozumieć, nie wiem, co mogłoby być tu napisane.
Proszę napiszcie w komentarzach. Nie wiem, czy jesteście na tyle mądrzy. Oczywiście, patrz, ta rzecz jest tego samego koloru. Jak rakieta i jak głowa krokodyla, to szalone. Więc może to była część kadłuba samolotu, bo Bombardiro Crocodilo to właściwie samolot, a to jest część samolotu, ale została obrócona. Ale przez kogo? Nie wiem, zbierzmy więcej rzeczy, żeby to rozgryźć. Ojej, wszędzie tyle brudu. Dlatego to miejsce wydaje się jeszcze bardziej opuszczone i przerażające. A jedyną rzeczą tutaj jest Bombardiro Crocodilo pod wodą. Dobrze, zdobądźmy więcej rzeczy stamtąd, bo w każdej chwili mogło zdarzyć się coś dziwnego i przerażającego. O, czuję coś. O, coś czerwonego, coś białego. I wow, chłopaki, co to jest? To jest ząb, bardzo duży. Ten ząb jest zdecydowanie większy niż ten, który ma Bombardiro. Jest o wiele większy. To kolejny dowód na to, że na Bombardiro Crocodilo zaatakowało coś dużego. Tak, dokładnie tutaj. Te dziury są tej samej wielkości co ząb. Więc na pewno został zaatakowany. Ktoś zaatakował Bombardiro Crocodilo, a potem zniszczył go na kawałki pod wodą. Ale dlaczego tak zrobił? Zobaczmy więc, co jeszcze możemy tam znaleźć. Dobrze, oho, to był ładny rzut i myślę, że możemy coś dużego zdobyć, bo czuję, że coś ciężkiego. Tak, to jest bardzo ciężkie. To jest naprawdę ciężka rzecz. Oho, coś zielonego. Wychodzi coś zielonego! O mój Boże! O rety, o rety, wiem co to jest, chłopaki! To jest turboodrzutowiec. Zobacz, jak potężny jest. O mój Boże, to prawdziwy turboodrzutowiec. Ma ten sam kolor co pocisk. I ten sam kolor co skrzydło. Od bombardiera krokodyla. Więc to kolejny dowód na sto procent, że ta rzecz jest powiązana z bombardierem. Dobrze, zbierzmy wszystko. Skrzydło było gdzieś tutaj. Duża rakieta była tam, głowa idzie tutaj, a śmigło było gdzieś tam. Jakoś tak zebraliśmy prawie cały Bum Bum Zero Krokodyl. Chłopaki, zebraliśmy od niego wszystkie części, to szalone. I teraz na pewno widzę, że coś go zaatakowało, to szalone. Hej, chłopaki! Popatrzcie na liczbę polubień, które dostaliście pod tym filmem. Pamiętacie, że potrzebujemy tylko pięciu tysięcy polubień, aby zobaczyć, co jest wewnątrz tego czarnego pudełka i pozostało tylko jedno polubienie, tylko jedno polubienie od was, więc idźcie na dół i naciśnijcie przycisk polubienia. Teraz dawaj, dawaj, idź, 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 idź. Dziękuję za twoje polubienie, dziękuję za polubienie.
Dobrze, teraz możemy podłączyć to czarne pudełko do komputera i zobaczyć, co zostało zarejestrowane na tym dziwnym czarnym pudełku, więc teraz myślę, że będzie to bardzo łatwe. Po prostu podłączam ten kabel tutaj. Słyszeliście ten dźwięk? Dobrze. Więc tak, podłączyłem, zobaczmy, co mamy tutaj. Oto jest system plików i jest wiele nagrań dźwiękowych. Odtwórzmy ostatnie, co? Co? Co to jest? Uch, ten dźwięk. To uch, dźwięk Bombardiro Crocodilo, prawda? O, to jest jego głos, posłuchajmy, lecę w niebie, lecę tak wysoko, tak, on po prostu leci, czy coś w tym stylu, co to było na początku.
Czasu.
Coś go zaatakowało, jak mówiłem, spadam, ale co to jest? No to rekin, to jest rekin. Och, spadło i to koniec, to koniec czarnej skrzynki, to szaleństwo. Bombardiro Crocodilo został zaatakowany przez tego dziwnego niebieskiego podmiotu. Mam na myśli niebieski trampki, a potem spadły prosto pod wodę. Ale przed upadkiem zobaczył rekina. Jaki rodzaj rekina?
O co w tym wszystkim chodzi?
Nie wiem, czy masz jakieś pomysły. Jeśli znasz nazwę tego rekina lub tej postaci, proszę, napisz to w komentarzach. Naprawdę chcę to wiedzieć. A dlaczego tak się stało? Więc śmiało piszcie swoje komentarze, a jeśli jesteście bardzo uważni i zauważyliście coś specjalnego lub coś niezwykłego na tym filmie, śmiało zapiszcie kod czasu i to, co zobaczyliście. To jest dla mnie bardzo ważne, bo to miejsce. To miejsce jest przerażające. To miejsce jest dziwne, więc naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Jeśli nadal oglądasz ten film, śmiało subskrybuj mój kanał już teraz. A jeśli chcecie, żebym kontynuował poszukiwania tej rzeczy, która jest ukryta pod wodą, ten rekin, który jest związany z niebieskimi butami, śmiało napiszcie komentarze na ten temat. A teraz dążmy do piętnastu tysięcy polubień pod tym filmem, a kiedy osiągniemy piętnaście tysięcy, wrócimy i zrobimy jeszcze więcej wędkarstwa magnetycznego. Ale teraz kliknij na ten film, kliknij na ten film, aby go teraz obejrzeć, a moje imię to Slav z Przygód Sława i teraz możesz obejrzeć ten film. Kliknij na film teraz, aby obejrzeć. Dzięki za oglądanie, a teraz kliknij na ten film. Kliknij na to.